Akcja.
Hej, jestem Kuba i właśnie dzisiaj mój pierwszy filmik. No i właśnie będą trzy rodzaje rzeczy. Bardzo rzadko gry, jest też zabawki i czasem eksperymenty, też rzadko.
A dzisiaj co będziemy robić?
Oczywiście zabawki.
A,
Dobrze, jeszcze można to nazwać też trochę sprzętem.
sprzętem. A co tam fajnego tu masz?
Jimu Robot.
Jimu Robot, okej. A w środku rozumiem, że coś już poskładałeś.
No,
Ale pokaż w środku najpierw, żeby tak...
bo tutaj jest akurat to. Takie. Następne tu. Już spis części i klocki.
A, co tu mamy? Klocki. Dobra, klocki mamy. Kabelki nawet. O, to coś elektrycznego.
No.
To będzie fajne. Tu widzę różne klocuszki do połączenia. Także tu, o, tu jakiś
No, ja już mam to zbudowane w ogóle.
ciekawy długopis widzę. Co to?
No. Takie rozłączać. Ale może przejdziemy do zbudowanego, bo ja już zbudowałem.
Dobra, żeby nie zanudzać.
I tak się prezentuje robot.
O, a to jakieś zwierzę chyba.
No, pingwin.
A, na akcję zostań w domu. Jakieś zwierzątko w domu trzeba mieć, tak?
No.
Ale wymyśliłeś pingwina. No i fajnie. No i co z tym pingwinem? Jak to działa?
No tutaj mamy tablet i właśnie tutaj mam aplikację i
A odwróć ją, żeby inni zobaczyli też, co to za aplikacja. Aha, dobra, do Jimu, rozumiem.
taka Jimu Robot i kodowanie se wejdę, bo tam mam już gotowy
A odwróć to w naszą stronę. A, już gotowy jest, tak? A, ładuje się.
program i nie wiem, czy on się włączy, czekaj, taniec.
Taniec, dobra.
O.
O, czekaj, nie uruchamiaj jeszcze. Robimy miejsce, bo chyba musi być miejsce na tego robota. Tak?
No on się będzie poruszać.
Będzie się poruszać. A co teraz robisz? O, chyba piórko mu odpadło, tak?
On ma tańczyć. Piórko mu odpadło. No.
Odpadło mu piórko, okej, dobra.
Ale teraz miał 5 sekund zaczekać.
A, no chyba faktycznie zaczekał. No rzeczywiście tańczy. Taka rozrywka w domu. Tańczący pingwin, taki posłuszny w miarę.
No.
Znaczy posłuszny, no wykonuje polecenie z programu, tak?
No.
Czyli tutaj zgodnie z tym, co w aplikacji. Tam chyba nawet widać, co się dzieje, w zależności od tego, gdzie ta żółta kreska chyba, tak? Dobrze pamiętam?
No.
No i widzimy, który blok jest realizowany. A tu w tle oczywiście słyszymy tego pingwina, jak on sobie no rzekomo tańczy. Oczywiście możemy sobie zaprojektować inny rodzaj chyba klocków, o ile się nie mylę, niekoniecznie pingwin. W tym zestawie, co...
No i jeszcze możecie stworzyć własny i też go możecie tam programować.
A, programować, to takie przyszłościowe.
No może się przydać w różnych ofertach, tak? Takich nawet prozawodowych, że to programowanie, o, to chyba do...
Co się tak daleko odsunął?
No chyba ma chęć skoczyć z powrotem do kartona, nie? Z którego... A tu widzę, jakie jeszcze tutaj można zwierza?
No, T-Rexa, takie dziecko, jeszcze fokę i papugę.
Dziecko? Wow, czyli takiego roboto brata by można było tutaj też skonstruować, tak?
No.
Także może tak pokażemy. A, rzeczywiście. Czyli trochę możliwości tutaj jest do konstruowania. Dobra.
No, są jeszcze zestawy, w której jest mniej możliwości.
Dobra. A jeszcze w aplikacji pokażemy, jakie są możliwości w ogóle Jimu.
No bo patrzcie, tutaj jak to klikniemy, sobie wybieramy robota, ja akurat pingwina mam.
Może tak, to może... Aha, dobra, czyli...
I można sobie przebudować, o, na co chcesz. Tutaj jak klikniesz znowu, to masz zestawy, które chcesz. Oczywiście musisz mieć zestaw.
No sporo tego widzę jest.
I ja mam akurat ten.
Dobra, super. Kuba, bardzo fajny, fajny zestaw. To co? Zakończymy, nie? Nie, nie może być za długo. No to
Do widzenia w następnych odcinkach.
super. No to pa.